Szóstego grudnia to dzień, o którym mali pacjenci z chorzowskiego oddziału onkologii i hematologii długo nie zapomną. Był Mikołaj, prezenty, a zamiast sań z reniferami czerwone ferrari.
Odwiedzają nas Mikołajowie i wszyscy dobroczyńcy, także zdecydowanie uprzyjemniają czas naszym pacjentom. To jest moment taki, kiedy czas choroby troszeczkę schodzi na, na plan dalszy i po prostu można tak popatrzeć przez różowe okulary. Także my co roku czekamy na ten dzień bardzo, bardzo z, z dużym, z, z dużym niepokojem, z dużą nadzieją na prezenty. Cieszą się dorośli, cieszą, cieszą się dzieci. Sam fakt oglądania e, takich luksusowych samochodów to również jest dla dzieci <laughs> ogromna frajda. Także no po prostu za każdym razem inne niespodzianki czekają naszych pacjentów, no i personel, także to jest czas szczególny. Bardzo się z tego cieszymy. Troszeczkę to jest tak, że u nas to w ogóle jest niemożliwe, żeby Mikołaj nie przyjechał, to znaczy za-, zawsze, zawsze on był, zawsze był. Przyjeżdżał różnymi wozami w różnym, w różnym otoczeniu, także trochę jest ten element takiej niespodzianki, ale tak naprawdę każdy wie, że to się po prostu zdarzy.
Na ten dzień czekam cały rok i dzisiaj to jest po prostu mój dzień i jestem przeszczęśliwy.
Jak dzieci zareagowały na tę wizytę?
Troszeczkę zdziwione, podekscytowane i pełne radości. Uśmiechnięte, roześmiane, także naprawdę bardzo dobra, prawidłowa reakcja, dokładnie taka, jakiej spodziewał się Mikołaj. Dzieci dostały różne prezenty, były podzielone dla najmłodszych, troszkę starszych i najstarszych dzieci. Myślę, że każde dostało coś, co mu się przyda i co będzie mogło wykorzystać.
Odwiedziny świętego Mikołaja sprawiły, że mali pacjenci chociaż na chwilę mogli zapomnieć o chorobie, a na ich twarzach znów pojawił się uśmiech.